Oprócz tego mam nadzieję
Szanowni Radni Miasta Bydgoszczy, Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Szanowni Mieszkańcy Bydgoszczy, urzędnicy Urzędu Miasta, dziennikarze i wszyscy zebrani w tej pięknej sali sesyjnej naszego ratusza. Po raz kolejny spotykamy się, niejako łączy nas wszystkich KPEC. Tylko że jedni z nas chcą sprzedać to przedsiębiorstwo, a drudzy nie. A więc nie może być między nami kompromisu. A szkoda. A szkoda i tutaj taka moja refleksja, że gdyby pan prezydent był skory do częstszych rozmów z tymi, którzy się z nim nie zgadzają w pewnych zasadniczych sprawach, którzy się nie zgadzają trochę albo nie zgadzają w ogóle, może byśmy doszli do jakiegoś kompromisu w tej sprawie. No ale niestety. No to jest faktem obiektywnym, że większość mieszkańców Bydgoszczy jest przeciwko tej sprzedaży. Już będąc radnym poprzedniej kadencji, razem z radnym panem Stanisławem Grodzickim, zwracałem uwagę, że KPEC powinien być komunalnym przedsiębiorstwem na zasadach non-profit. Mieszkańcy wtedy mniej płacą za ciepło. I tak nadal uważamy. No ale jak tu przekonywać pana prezydenta do takich rozwiązań? Bo przecież KPEC nie był takim przedsiębiorstwem, to była dywidenda. Jeśli pan prezydent chce prywatyzować KPEC. A właściciel prywatny z natury rzeczy jest nastawiony na zysk. No oczywiście niestety kosztem mieszkańców. Poprzez podniesienie cen zazwyczaj.
14 za, 17 przeciw. Uchwała nie została podjęta.
Aczkolwiek stało się to, czego się obawialiśmy w najczarniejszym scenariuszu. No i szkoda, szkoda, powiem tylko tyle, szkoda. I szkoda także, powtórzę to, co mówiłem w przemówieniu, że pan prezydent nie jest skory do kompromisu w tej sprawie, bo może, gdybyśmy się spotkali, gdyby wyraził taką chęć, to może do jakiegoś kompromisu byśmy doszli, chociaż myślę, że to byłoby bardzo, bardzo trudne.